Szanowanko, dzisiaj przedstawię taką oto grzechotkę elektryczną. I zacznę od tego, jak zostałem wprowadzony w błąd przez sprzedającego. Tu mamy tą aukcję i teraz tak, zobaczmy. Na zdjęciu jest widoczna bateria. W parametrach mamy tak, zawiera baterię, tak, pojemność akumulatora 1 amperogodzina. Po czym sprzedający mi wmawia, że było wyraźnie napisane, że nie zawiera baterii. Gdzie to jest napisane? Tu jest cały opis produktu. Czy tu gdzieś jest napisane, że to nie ma baterii? Jak dla mnie jest to po prostu bezczelność sprzedającego. No ale dobra. Skupmy się na samym produkcie. Taka oto grzechotka, jak widać bez baterii. Tutaj ma przełącznik kierunków. Możemy sobie przestawić. Tu jest włącznik, blokadka, światełko. No i co? Muszę pójść po jakąś swoją baterię, skoro mi nie dali. A co jeszcze mamy w zestawie? Jakaś instrukcja i takie nasadki. Jest taka przedłużka. Tu przejściówka na 1/4. I zestaw nasadek. Wsadziłem tutaj swoją baterię od klucza akumulatorowego. Pasuje na przykład taka z klucza Meister. To jest tego rodzaju bateryjka. Mają też w innym kluczu, więc podejrzewam, że to jest jakiś tam jednolity standard. Tak to wygląda. Ten akumulator, którym jest zasilane, a którego nie ma w zestawie. I teraz tak. Jak mamy blokadę, no to się nie wciśnie, ale jak zwolnimy blokadę, to i świeci światełko, i grzechotka się rusza. I teraz tak, jeszcze są, zauważyłem, różne tutaj prędkości jej obrotu. W zależności od tego, jak wciśniemy. Jak tak delikatnie, to chodzi tak. Później można delikatnie mocniej. To już chodzi troszkę mocniej. Jeszcze mocniej. I jeszcze mocniej. I jeszcze. I tak na maksa. Także jest ładnych kilka prędkości. To jest akurat fajne. I zmieńmy sobie kierunek.
Również to wszystko funkcjonuje. No dobra, to idziemy podkręcać jakieś śrubki, zobaczymy, czy to w ogóle daje radę w praktyce. Dobra, to tutaj mamy jakiś taki stary silnik. Tu jest nawet, jak widać, lekko zardzewiałe, w związku z tym podejrzewam, że te śruby są dosyć mocno tak samo tutaj przykręcone, skoro już się rdza wzięła. No to w ogóle zobaczymy, czy to daje radę jakoś to ruszyć, czy nie daje radę. Nawet nie odkręcałem kompletnie nic z tego silnika. Zobaczmy. O, to on ruszyło. Normalnie się wykręca, jak widać. Dobra, a zobaczmy na przykład tą śrubkę, czy ruszy. Też ruszyło. Tą. A tutaj nie wejdę, bo za bardzo to przeszkadza. No dobra, zobaczymy, czy tu da radę wejść. Da radę i zobaczmy. O. Tej nie chcę ruszyć. Tą obok. Tą obok ruszyło. Tutaj też ciężko dojść. O, tu można dojść. Zobaczmy. Tą też ruszyło. Coś jest jeszcze do porozkręcania. Tu mamy taką śrubkę. No, też ruszyło. Czyli podejrzewam, że jakieś takie mocno zapieczone, no to nie pójdą. O, tu, te są mocno skorodowane. Zobaczmy, czy to w ogóle ruszy. No niestety. Niestety nie. Dobra. A wezmę sobie jeszcze klucz ręczny i zobaczę, czy to jest faktycznie tak na maksa dowalone, czy jakimś takim ręcznym kluczem to w miarę pójdzie. Dobra, dałem taką nasadkę na klucz. No i zobaczmy. Powiem Wam, poszło. Poszło w miarę lekko. Nie było to jakoś super mocno przykręcone. Także co? Taka grzechotka raczej do śrub mniej solidnie przykręconych. W jakichś tam trudnych miejscach może nam ułatwić robotę. No i tak po prostu, żeby nie kręcić ręcznie śrubkami, no to przydaje się ten silnik elektryczny. Natomiast jakiejś siły klucza udarowego, to nie łudźmy się, że to będzie miało. Także co? Taka zabaweczka. Gdyby nie ten niesmak, że zostałem wprowadzony w błąd na aukcji, że to zawiera baterię, byłbym pewnie zadowolony, bo jakichś tam cudów pod względem siły odkręcania na to jakieś tam cuda nie liczyłem.
No ale niestety, no jeszcze tłumaczenia sprzedającego, że jest wyraźnie napisane, mimo że pokazałem Wam cały opis aukcji, jak to dokładnie wygląda. Ja tam nie widzę nigdzie informacji, że to nie ma baterii, a wręcz jest wyraźnie napisane. Zawiera baterię, myślnik tak. Zwłaszcza, że jest jeszcze pojemność akumulatora podana. Po czym mi sprzedający wmawia, że źle zrozumiałem. Nie wiem, co tu można źle zrozumieć. Także jestem rozgoryczony tym faktem. Na reklamację odpowiada tak, jakby tam przy pomocy sztucznej inteligencji sobie wygenerował cokolwiek, więc nie podoba mi się obsługa klienta zdecydowanie. A sama grzechotka, no cóż, sami ocencie, czy warto, czy nie warto. Ja za to dałem chyba 100 kilkanaście złotych. Także więcej filmików nadchodzi, subskrybujcie, lajkujcie, klikajcie w reklamę barszczu. Pozdro.